Pracują bez umów, pracują bez żadnych świadczeń zdrowotnych, a umieralność ich praktycznie nie jest tam nawet brana pod uwagę. Owszem, stanowią teraz dużą siłę, mogą coś tam pokazać, ale no ludzie, nawet nie są w swoim kraju. Zostali go pozbawieni. Dlatego nasze apele, nasze pikiety muszą być usłyszane w ca-, usłyszane w całej Polsce, ale zwłaszcza w Brukseli. Dlatego musimy apelować do naszych, do naszych rządzących, do władz, do pana prezydenta, obecnego zresztą na Podkarpaciu dzisiaj, może akurat usłyszy, że sprzeciwiamy się tej umowie. Nie chcemy tego. Owszem, jesteśmy za handlem wymiennym, za handlem na zdrowych warunkach, gdzie rząd dba o swojego obywatela, o swój własny interes. Nie wiem, czy pamiętają, czy wiedzą, że ich zarobki to są z naszych podatków. To, co rolnik odprowadzi, to on ich żywi. A jeżeli zlikwidują to wszystko, podejrzewam, że albo wyjadą, tak jak to było niedawno w programie Pospieszalskiego, jeden pan z PiSu zresztą, powiedział, że to już by nie chciał żyć w Kanadzie. No, my wolimy żyć w Polsce. Czołem Wielkiej Polsce!
Tutaj kolega wspomniał również o rolnictwie. Jest to niewątpliwie jeden z ważniejszych aspektów tej umowy. Co roku jako środowiska narodowe organizujemy akcję Kupuj Polskie, Swój do swoje. Ma ono na celu w miarę naszych możliwości wspierać polskich producentów. Nie mamy zamiaru jeść dosłownie amerykańskiego syfu opartego na modyfikowanej żywności, dlatego głośno krzyknijmy: Swój do swego! Po swoje! Swój do swego! Po swoje! Pozory dobrej zmiany do tej pory są, pozory dobrej zmiany cały czas są widoczne. E, tak naprawdę rok temu wspominałem na temat, na manifestacji antyimigracyjnej, wspominałem o unijnych prostytutkach. Teraz to się wiele nie zmienia, tylko to jest inny szyld partyjny. Niestety taka jest prawda, dlatego krzyknijmy: PiS P O! Jedno zło! PiS P O! Jedno zło! PiS P O! Jedno zło! Nie zapominajmy również, że ta umowa zostaje podpisana między Kanadą a Unią Europejską. Dlatego krzyknijmy: Precz z Unią Europejską! Precz z Unią Europejską! Precz z Unią Europejską! Precz z Unią Europejską! Oddaję głos koleżance Iwonie z Obozu Narodowo-Radykalnego.
Jesteśmy tu dzisiaj dlatego, bo musimy się zastanowić, jak poważne konsekwencje niesie za sobą wprowadzenie umowy CETA dla polskiego przemysłu. Wprowadzenie umowy CETA może spowodować napływ potencjalnie szkodliwych, jak do tej pory zakazanych w Unii Europejskiej, jak i w Polsce, produktów na rynek polski. Musimy się, musimy zwrócić uwagę, iż kanadyjska gospodarka jest zdominowana przez amerykańskie koncerny. A więc umowa ta jest niczym innym, jak tylko zasłoną wobec prawdziwych intencji, jak również służy jako usprawiedliwienie wobec wprowadzenia szkodliwej żywności, jak również wobec upadku polskiego przemysłu oraz zanieczyszczania i przekształcania środowiska naturalnego. Dobrze wiemy, że polskie prawo nie pozwala na stosowanie wielu związków chemicznych, które poważnie szkodzą środowisku naturalnemu. Wiemy dobrze, że CETA jest to nic innego jak obniżone standardy zdrowotne i sanitarne. Tak właśnie jak wcześniej kolega wspomniał, skutki jej nadużycia odbijają się właśnie na naszym zdrowiu. Nie inaczej jak na zaburzeniach przewodu pokarmowego, układu immunologicznego czy nerwowego. A zatem, jakie substancje chemiczne stosowane są za oceanem, które mogą poważnie szkodzić polskiemu rolnictwu? W rolnictwie amerykańskim do produkcji mięsa, jajek czy mleka stosowane są hormony, które są zabronione w Unii Europejskiej. Natomiast do ochrony roślin pestycydy, w tym osiemdziesiąt dwie substancje zabronione w Unii Europejskiej. Kraje Unii, Unii Europejskiej zakazały stosowania tych substancji, ponieważ miały na uwadze zdrowie ludzkie. A zatem, gdy polski rynek zaleją właśnie takie substancje, właśnie y, takie produkty, które zawierają takie substancje, możemy spodziewać się, że będą one miały negatywny wpływ na zdrowie ludzi. Niekontrolowany napływ tańszego jedzenia może również spowodować upadek tego sektora gospodarki, w którym Polska się tak naprawdę specjalizuje, a więc żywności ekologicznej. Istnieją dane dotyczące żywności ekologicznej i wzrostu gospodarstw ekologicznych w Polsce i przyrostu liczby certyfikowanych rolników w perspektywie dziesięcioletniej. I to są olbrzymie liczby, bo od trzech tysięcy siedemdziesięciu, od trzech tysięcy siedemset sześćdziesięciu do dwudziestu czterech tysięcy osiemset dwudziestu dziewięciu. Europa nie jest gotowa na przyjęcie tak olbrzymiej ilości szkodliwej żywności, w tym G M O. Nie wiem, czy wiecie, ale G M O to właśnie genetycznie zmodyfikowane organizmy, które powstały w nienaturalny sposób. W tym roku wyszło takie zarządzenie, że w Kanadzie weszły do spożycia łososie, które właśnie są genetycznie modyfikowane, a więc wszczepione są w nich hormony. Na przykład ja, myślę, że także inni ludzie, również wy, nie chcielibyście spożywać mięsa, które jest wcześniej myte w chlorze. My, jako zwykli obywatele, również powinniśmy mieć prawo głosu. Rząd za naszymi plecami niejawnie przegłosował wprowadzenie tej umowy. A więc wiemy, że dobrze, ona nie odbije się tylko na rolnikach i przedsiębiorcach, ale i na nas, zwykłych obywatelach. Jest różnica standardów i charakteru rolnictwa tutaj, w krajach Unii Europejskiej, w Polsce, a w U S A i w Kanadzie. Musimy powiedzieć głośne nie dla CETA w Polsce, dla wielkich korporacji. I chyba to wszystko. Dziękuję.
Wspominaliśmy na temat tego, że nie ma, nie, nie będziemy się podporządkowywać korporacjom, dlatego przypomnijmy, dla kogo powinno obowiązywać prawo w Polsce. Prawo dla narodu, nie dla korporacji! Prawo dla narodu, nie dla korporacji! Zostało wspomniane również na temat, na temat Unii Europejskiej, na temat superpaństwa, które się usiłuje stworzyć. Nie zapominajmy, szanowne koleżanki i koledzy, że tak naprawdę państwa narodowe stanowią o pełnej tożsamości człowieka. Dlatego krzyknijmy: precz z unijnym superpaństwem! Precz z unijnym superpaństwem! Precz z unijnym superpaństwem!
Wymieniliśmy już wystarczająco dużo argumentów opowiadających się negatywnie na temat tej umowy. Będą jeszcze dwa przemówienia, ale przypomnijmy. Nie ma na to naszej zgody, my nie chcemy tej umowy. Nie ma na to naszej zgody,
My nie chcemy tej umowy.
Proszę o zebranie kolegi Maćka z Młodzieży Wszechpolskiej. Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem!
Jesteśmy tu po to, żeby sprzeciwić się podpisaniu umowy CETA. Umowy, która będzie wbijaniem gwoździa do trumny, jak to już tu zostało powiedziane, dla polskiego rolnictwa. Rolnictwa, które przetrwało osiem lat rządów Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, które tworzyło takie środowisko prawne, by rolnicy mieli wszelakie utrudnienia, między innymi z zakładaniem grup producentów owoców i warzyw czy produktów zwierzęcych. PiS, podpisując umowę CETA, robi tak samo jak oni rolnikom na złość. Solidarność rolników indywidualnych wydała oświadczenie, że podpisanie umowy CETA też będzie śmiercią dla rolnictwa. Gdzie jest ich dobra zmiana? Czy oni słuchają głosu? Czy oni słuchają swoich obietnic? Czy oni wiedzą, co obiecują? Obiecywali w kampanii wyborczej, że pomogą rolnikom z małych i średnich gospodarstw. Pokazali tylko jedno, że oni są tym samym złem, co Platforma Obywatelska. Dlatego krzyknijmy wszyscy jednogłośno: PiS P O! Jedno zło!
PiS P O! Jedno zło! PiS P O! Jedno zło! PiS P O! Jedno zło!
Krzyknijmy jeszcze głośniej, żeby prezydent usłyszał, będąc dzisiaj w Rzeszowie, co tak naprawdę myślimy o partii, z której się wywodził. Jeszcze raz! PiS P O! Jedno zło!
PiS P O! Jedno zło! PiS P O! Jedno zło! PiS P O!
Rolnictwo kanadyjskie to rolnictwo monokulturowe, wyniszczając, wyniszczają ziemię, sadząc to samo cały czas bez przerwy, bez pododmianu. Kto uważał na lekcjach biologii czy przyrody, będzie wiedział, o czym mówię. Dodatkowo stosują różnego rodzaju środki chemicznej ochrony roślin, w tym pestycydów, herbicydów, ale najważniejszy z nich, o którym teraz powiem i o którym już było tutaj wspomniane, Roundup, który zawiera substancję czynną glifosat, który ten właśnie wyniszcza środek. Wszystkie organizmy żywe, rośliny, które są w tej glebie. Jak mamy my z tak zepsutej gleby jeść pokarm? Mamy jeść chleb? Mamy jeść to, co zostało podane na stole. Dlaczego oni tej ziemi nie szanują? Przecież ziemia to jest nasza matka i powinniśmy ją chronić. Dlatego krzyknijmy wszyscy razem: Nasza ziemia! Naszą matką!
Nasza ziemia! Naszą matką! Nasza ziemia! Naszą matką!
Gospodarstwa w Kanadzie, małe, poniżej dwudziestu hektarów, nie stanowią nawet pięćdziesiąt procent, gdzie w skali światowej małe gospodarstwa to jest osiemdziesiąt procent. To one głównie stanowią o wyżywieniu na świecie, to one głównie stanowią o tym, co my jemy na stołach. Powinniśmy się solidaryzować z rolnikami, kupować na lokalnych rynkach od rolników owoce, warzywa, produkty zwierzęce, jak na przykład mleko. Chociaż z tym jest problem, bo żeby rolnik sprzedać mleko, musi podpisać, że to jest mleko dla psa lub kota. Nie może sprzedać tego jako mleko zwykłe dla człowieka, ponieważ przysiadłby do niego sanepid. To prawo jest chore, to prawo powinno być zmienione, ale my powinniśmy wspierać tym rolników. Powinniśmy kupować od nich produkty. Wykażmy z nimi solidarność. Narodowy, narodowy solidaryzm!
Narodowy, narodowy solidaryzm! Narodowy, narodowy solidaryzm!
Jeszcze nie tak dawno był problem związany z embargiem nałożonym przez Unię na Rosję, w którym ucierpieli między innymi polscy rolnicy, polscy sadownicy, producenci jabłek. Musieli jakoś kombinować, żeby sprzedać swoje jabłka. Albo na skupie awaryjnym, gdzie oddawanie było nieopłacalne, albo poprzez sprzedawanie to do innych krajów, w których embarga na Rosję nie ma, i później na rosyjskie stoły trafiały polskie jabłka na opakowaniach z napisem Made in Vietnam czy z innych krajów. Dlaczego coś takiego jak Unia Europejska zezwala na traktowanie podmiotu, jakim jest Polska czy inne kraje Europy Środkowo-Wschodniej, którym głównym kierunkiem eksportowym w tej kwestii była właśnie Rosja, była wschodnia część świata? Sprzeciwmy się temu podmiotowi, nie pozwólmy się tak temu podmiotowi traktować. Precz z Unią Europejską!
Precz z Unią Europejską! Precz z Unią Europejską!
Chyba więcej już nie muszę mówić. Jeszcze tutaj zniesienie wszelakich ceł spowoduje, że producenci jabłek u nas będą mogli się pożegnać z biznesem i powycinać wszystkie jabłonie. Wyraźmy więc jednogłośnie nasze zdanie na temat tej umowy. Nie ma na to naszej zgody! My nie chcemy tej umowy!
Nie ma na to naszej zgody! My nie chcemy tej umowy!
Mam nadzieję, że wyraziłem się jasno i dotarłem do umysłów. Jak chcecie więcej poczytać, czytajcie, szkolcie się, patrzcie, co jest w tej umowie zapisane. Patrzmy im na ręce. Nie pozwólmy na to, żeby oni nam dyktowali prawa, żeby super państwo unijne pozwalało na takie traktowanie ludzi. Precz z unijnym super państwem!
Precz z unijnym super państwem! Precz z unijnym super państwem!
Szanowne koleżanki i koledzy, teraz kilka słów ode mnie. Po osiemdziesiątym dziewiątym roku dość dobitnie wyprzedano polski majątek. Potem Polska wstąpiła do Unii Europejskiej i tym bardziej zaczęto go sprzedawać. Traktat lizboński jeszcze mocniej nas uzależnił od obcych wpływów. Na chwilę obecną usiłuje się przeforsować umowę, która podporządkuje państwo międzynarodowym korporacjom. Jesteśmy młodzi, studiujemy, pracujemy. My nie chcemy wspierać międzynarodowych gospodarek, tylko gospodarkę naszą, która też jest interesem narodowym. Chcemy żyć w Polsce, bo mamy świadomość, że na ramionach gigantów niesiemy po nich ogromny spadek. Nie mamy zamiaru uginać się, czy to przed Moskwą, czy Brukselą, czy Kanadą, czy Stanami Zjednoczonymi. Jesteśmy Polakami i mamy prawo żyć po polsku. Na podstawie tej umowy usiłuje się wprowadzić I S D S, czyli arbitraż inwestycyjny. Na chwilę obecną jest on w takiej formie, że państwo może się z niego wycofać. Z tym, że po podpisaniu CETA nie będzie już takiej opcji. Inwestor może zaskarżyć państwo, a państwo inwestora nie. Wszystkie spory będą rozgrywane na łamach międzynarodowych trybunałów. Doskonałym przykładem I S D S-u jest to, że Polska musiała zapłacić odszkodowanie firm, firmie Eureka w kwocie przekraczającej kilkakrotnie budowę drugiej linii metra w Warszawie. Czas zadać sobie pytanie, czy Polska naprawdę nie zaczyna istnieć tylko teoretycznie? Nasi koledzy, nasze koleżanki kończą studia, kończą studia wyższe, a muszą często wyjeżdżać na zachód i tam wspierać obcy kapitał. Przeciętny Polak idący do pracy wsiada niemiecki, w niemiecki samochód, ma kredyt w niemieckim banku i kupuje w niemieckim sklepie. To co, że możemy mówić po polsku, skoro każdy inny aspekt jest zagraniczny?
Jesteśmy młodzi i mamy świadomość tego, że kiedyś to na nas spadnie odpowiedzialność kierowaniem tego państwa, tego narodu. Dlatego mamy prawo upominać się do obecnie rządzących, że my nie chcemy zobaczyć syfu, bo ciężko będzie z niego coś zbudować. Musimy, szanowne koleżanki i koledzy, działać pragmatycznie i, i cały czas trzymać rękę na pulsie. Jeszcze a propos umowy CETA, warto dodać, że uderza w społeczności lokalne, w kulturę lokalną. Szanowni Państwo, szanowne koleżanki i koledzy, w owej umowie Francja i Włochy wystosowały razem po czterdzieści dwa odstąpienia tyczące się lokalnych produktów. Czyli zgodnie z obecnymi, z obecnie panującym prawem w Unii Europejskiej istnieje coś takiego jak oznaczenia geograficzne. Czyli, szanowne koleżanki i koledzy, szampanem mogę nazwać tylko i wyłącznie wino musujące produkowane w Szampanii, czyli w rejonie Francji. Teoretycznie to miało być ostatnie przemówienie, aczkolwiek jeszcze kolega z Narodowego Rzeszowa zabierze głos. Oskar, proszę.
Witam wszystkich, czołem Wielkiej Polsce. Czym jest umowa CETA, już chcieliśmy wiemy, tu moi przedmówcy bardzo dobrze merytorycznie to wyłożyli. Oczywiście musimy być świadomi tych zagrożeń i kolportować te informacje w jak najszerszych kręgach społeczeństwa. Ja natomiast w ramach mojego podsumowania chciałem zadać kilka pytań, na które raczej odpowiedzi i tak nie uzyskamy, co tylko świadczy o tym, że y, suwerenem nadal nie jest naród. Oto te pytania. Co to za umowa, w której negocjacje trwają siedem lat i są w większości utajnione? Jakim ułatwieniem dla handlu i gospodarki ma być umowa, która liczy tysiąc sześćset stron? Dlaczego rzekomo patriotyczny rząd, który zawłaszczył hasła o obronie polskiej suwerenności, zgadza się na umowę, na umowę, która jednoznacznie ją podważa? Co rząd Beaty Szydło zamierza uzyskać w zamian za poparcie szkodliwej umowy?
Czy chce tylko potwierdzić swój serwilizm wobec Waszyngtonu? Czy kolejna wojna światopoglądowa wokół aborcji nie była tylko cyniczną zasłoną przed cichą ratyfikacją umowy CETA? Jak PiS, Platforma i błazny z Nowoczesnej chcą wytłumaczyć dobrodziejstwo tej umowy chociażby rolnikom, w zderzeniu z którzy w zderzeniu z produktami rolnymi z Kanady będą bez szans. Pytań jest naturalnie o wiele więcej, lecz jedno jest pewne. My, jako świadomy swoich interesów naród, nie możemy dopuścić do wprowadzenia tej umowy. I to jest właśnie nasz cel. Dlatego tutaj dzisiaj wszyscy jesteśmy. Dziękuję. Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem!
Dobra, słuchajcie, to już będziemy powoli kończyć, ale na koniec jeszcze dwa has, dwa, trzy hasła krzyknijmy. Przypomnijmy, co myślimy o partii, co w tym momencie, po tych ostatnich głosowaniach, po tym pamiętnym szóstego października, myślimy o partii rządzącej. PiS! P O! Jedno zło!
PiS! P O! Jedno zło! PiS! P O! Jedno zło!
Mówimy dzisiaj o traktacie CETA, bardzo słusznie, ale oprócz traktatu CETA jeszcze był, jeszcze jest drugi traktat. Co prawda CETA ma wprowadzić część jego założeń, czyli T T I P ma wprowadzić część tych założeń, ponieważ amerykańskie firmy mają, każda amerykańska firma prawie ma filię w Kanadzie, więc de facto CETA będzie je również obowiązywała. To jest drugi taki traktat. Niedawno mieliśmy, mówiliśmy o ACTA, dlatego powiedzmy, co myślimy w ogóle o takich traktatach. Polska najpierw dla Polaków, nie dla obcych, nam traktatu!
Polska najpierw dla Polaków, nie dla obcych, nam traktatu!
I słuchajcie, pamiętajmy, że, że tak naprawdę, tak jak powiedziałem, najgo, najgorzej wyjdziemy na CETA nie, dla, nie ze względu na firmy kanadyjskie, ale właśnie na te filie Stanów Zjednoczonych, które tam również w Kanadzie, w Meksyku niszczą ich gospodarkę. Przy, po, pokażmy, co myślimy o Stanach Zjednoczonych. U S A! Imperium Zła!
U S A! Imperium Zła! U S A! Imperium Zła!
Na koniec nasz cel. Naszym celem Wielka Polska!
Naszym celem Wielka Polska! Naszym celem Wielka Polska!
Czy przypomnijmy, kim jesteśmy? Narodowe, narodowe Podkarpacie!
Narodowe, narodowe Podkarpacie! Narodowe, narodowe Podkarpacie!
I na tym myślę, że zakończymy naszą manifestację. W imieniu organizatorów dziękuję wszystkim za przybycie i proszę o spokojne rozejście się. Manifestację uważam za zakończoną.